Zobacz, jak skończył chłop, który jeździł autem na wodę. Zobacz. Z serii Tłumione technologie, jak skończyli twórcy samochodów na wodę. I tutaj mamy student w swojej pracy dyplomowej w dwa tysiące drugim roku zajmował się między innymi, zajmował się między innymi samochodem wodnym Daniela Dingelsa i samochodem powietrznym. Jak wiadomo, Daniel Dingel podobno przez ponad trzydzieści lat jeździł na wodzie. Spekulacyjne, ale bardzo pobudzające. I teraz zobacz dalej. I teraz zobacz, w niemieckim artykule Autobild, który wysłał do Manili ekipę, która wraz z lokalnym warsztatem B M W potwierdziła, samochód jeździ na wodzie, bez wątpienia. To oczywiście nie jest oszustwo. Cytuję Autobild. Faktem jest, że reporter Autobild Jürg Wigand nie mógł wykryć żadnego zapachu spalenizny podczas kilku podróży z nim w większym obszarze Manili, jak również podczas podróży lądowych na autostradzie. Cały artykuł jest bardzo ciekawy. Niestety nie mogę Ci podać linka do niego, no bo takie artykuły, czy w ogóle nagrania z takimi artykułami są banowane szybko. Tylko masz trzy opcje. Jedną opcją jest to, że możesz sobie znaleźć to w internecie. Druga opcja to jest napisać do mnie i Ci wyślę. Ale trzecią, najlep-, najlepszą opcją jest to, żebyś się dodał na mm, Telegram, tak? Na kanale na Telegramie, który został stworzony od wczoraj, prawie już pięćdziesiąt osób dołączyło. No i tam właśnie takie ciekawostki sobie umieszczamy. Zapraszam Cię serdecznie, pozdrawiam, trzymaj się, cześć, cześć.